Dam ci wszystko to, co lubię, ale siebie dam po ślubie. Debica, plan jest następujący. Uwaga, będziemy bardzo, ale to bardzo wysoko skakać!
Czerwone korale, Gdzie ten, który powie mi oraz W kinie w Lublinie zespół Brathanki zagrał swoje największe hity i porwał publiczność do tańca. Tak bawili się mieszkańcy trzeciego dnia Dni Dębicy. Na Stadionie Miejskim było naprawdę głośno, a muzykę było słychać w całej okolicy.
Gdzie ten, który powie mi, że do końca swoich dni, że do ostatniego tchu będę całym życiem mój.
Brathanki mój ulubiony zespół na ludową nutę.
Bardzo fajnie, lubimy. Kochamy, najlepszy.
Od Grzegorza Piętaka.
Ja niedawno przyszłam specjalnie tylko na ten zespół, bo wcześniej mnie tu nie było.
Fajne koncerty.
Ja się bawię świetnie, dopiero przyjechałam, ale już się czuję wspaniale.
My też.
No my też czekamy na
I czekamy, właśnie specjalnie przyszli na koncert.
Dobrze, fajnie.
Źle. Poziom dębickiej kultury jest niski.
Super! Świetnie! Super ekstra.
Bez komentarzy.
Ale to
super.
Czekamy na koncert, czekamy na jutrzejszą potańcówkę. Mamy nadzieję, że będzie fajnie.
Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Oby więcej takich imprez w Dębicy.
Bardzo fajnie.
Jest się jak rozerwać, jest gdzieś wyjść i w ogóle spędzić czas miło.
Potrzebne, bardzo potrzebne, coraz częściej, bo chwilę było przerwy, ale teraz myślę, że się rozkręci to powolutku, co roku.
Teraz przyszliśmy dopiero na Bratanku właściwie.
Przyszliśmy się dobrze bawić, mamy nadzieję, że impreza będzie przednia. Cieszymy się na myśl, że wystąpią Brathanki. Troszeczkę się poruszamy.
Na scenie nie mogło zabraknąć Adama Prucnala. Pochodzący z Dębicy muzyk od lat jest członkiem zespołu Brathanki.
Pytanie brzmiało, czy jest jakoś wyjątkowo zagrać na dębickiej ziemi po iluś latach. Ja to szczerze powiedziawszy nie pamiętam, kiedy ostatni raz graliśmy tutaj w Dębicy, ale graliśmy już parę razy w Dębicy przez ten okres czasu, kiedy zespół funkcjonuje. Zawsze jest to bardzo miło, bardzo, bardzo sympatycznie wrócić do swoich rodzinnych stron i to wrócić nie w sensie, że tu przyjeżdżasz, bo przecież w Dębicy bywam, jestem bardzo często, natomiast no, wrócić z powodów zawodowych i być zaproszonym, żeby tutaj wystąpić, także bardzo miło. Każda okazja do tego, żeby pojawić się w Dębicy, jest idealną okazją, żeby wszystkich, którzy mieszkają w tym mieście, którzy jeszcze mnie pamiętają, albo ci, którzy nie pamiętają z mojej różnej działalności tutaj na miejscu, Żeby serdecznie pozdrowić, a wszystkich tych, którzy szykują się, planują, robią różne rzeczy związane z swoją aktywnością artystyczną, żeby wiedzieli, że warto i że trzeba mieć swoje marzenia, pragnienia i uda się je na pewno zrealizować.
Dzień pełen atrakcji na Miejskim Stadionie rozpoczął się na sportowo. Była Dębicka dziesiątka z Maratończykiem, gry i zabawy z Five Fit, pokazy strażackie oraz pokazy strongmanów. Muzyczny blok rozpoczął koncert Piękny Rejs z piosenkami Krzysztofa Krawczyka. Gwiazda wieczoru zespół Brathanki rozgrzał dębicką publiczność. Imprezę zakończyła dyskoteka z DJ-em.
Gdzie ten, który powie mi, że do końca swoich dni, że do ostatniego tchu będę całym życiem mógł. Czerwone, czerwone niczym korale z polnej i łzy dziewczyn. Wielkie brawa!
I oto oni! Zróbmy dla nich hałas! Zespół!
Raz jeszcze bardzo, bardzo gorąco dziękujemy, kłaniamy się nisko, zespół Brathanki! Serduszko dla was. Od nas. Dzięki!